Harnaś Mocne, prawdziwy smak piwa. Zobaczymy. Wydaje mi się, że on już był na rynku tylko w niebieskich barwach. Piana, jak widzicie, bardzo ładnie się utrzymuje. Piwo jasne. Zobaczymy, jak smakuje. Jest lekko słodowe. Zdecydowanie. Bardzo delikatna goryczka. Alkoholowość się tak leciutko przebija na samym końcu. Ogólnie, kurde, myślałem, że mocne, a tutaj delikatne. Ogólnie do wypicia, lekko chyba nawet wodniste. No nie jest takie pełne, nie jest takie zbudowane, ale nie najgorsze. Miłego weekendu.